Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Fishu w trzecim sezonie Prison Architecta na trybie naczelnika z paroma modami i tak dalej, i tak dalej. Jak coś, to wiem, że po prawej stronie ode mnie jest cienki pasek od kamerki i że nie ma dźwięków z gry, także nie musicie mi o tym pisać. Ja sobie z tego doskonale zdaję sprawę. E, poprawię to w przyszłym odcinku i życzę miłego oglądania. I co dzisiaj będziemy robić w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku będziemy wdrażać zasady bezpieczeństwa. Między innymi mamy przydzielić dwóch przewodników psów do psiego patrolu oraz uzbrojonych strażników do patrolu. Tak więc tutaj już są przygotowane mniej więcej budynki pod to. Tak więc ściana Art Deco jest potrzebna oczywiście, jak żeby inaczej, proszę bardzo. I również mamy wyznaczone już mniej więcej miejsce pod psiarnię. Czy jakoś tak to nazwać trzeba. No po prostu miejsce pod y, psy. No. Tutaj będzie, w tym miejscu, przy eksporcie i tak dalej. Y, I zrobimy tutaj takie wejście. Tutaj brama tylko i wyłącznie dla strażników. Zróbmy również kamień. Cyk. Tu będzie psiarnia. Jest psiarnia. To musi być pięć na pięć. Mam pięć na pięć? Mam. Widzicie, jaki ja mądry jestem? No. I mam nadzieję, że oczywiście zostawiliście już łapkę w górę, albo zostawicie wkrótce, bo oczywiście nie wymuszam na was, żebyście od razu zostawiali łapki w górę, bo może wam się po prostu nie podobać e, film. Także jak wam się spodobał, to Możecie zostawić. Oraz subskrypcję. Dobra, tutaj zostało to wszystko wybudowane mniej więcej. Dajemy tutaj ścianę Art Deco, nie tak, tak. Tylko nie mów mi, że zbrojownia też potrzebuje pięć na pięć. Nie potrzebuje. No i bardzo dobrze. Dużo ludzi jest naćpanych, dużo ludzi mi ucieka. Przez co jestem mocno podirytowany. I teraz tak, dotacje, programy, finan... Nie, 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 nie. A programy tu miało być. Bo widzę, że dużo jest właśnie uzależnionych od narkotyków i tak dalej. Terapia behawioralna. Kurs przygotowawczy dajmy. Tego może nie na razie. Terapia grupowa dla alkoholików oczywiście. I w sumie tyle. Przeplanuj i będzie dobrze. No już sześć ucieczek. No dlaczego oni uciekają i skąd oni w ogóle to biorą wszystko? No ja tego nie mogę pojąć. Dlaczego tak to się dzieje? I ktoś mi to wytłumaczy. W poprzednim więzieniu nie miałem takich problemów. Dopiero teraz mam takie problemy jakieś dziwne, głupie. Zatrudniajmy oczywiście jeszcze strażników. I oni standardowo tutaj mi pewno uciekają, tak? A, bo tutaj... Czemu tu nie ma... Jezu, ile tuneli, no co jest? Przecież ich tu nie było. Robiłem przeszukanie przecież niedawno. Czemu tu nie ma w ogóle drutów kolczastych? Co te tunele, halo? Proszę mi zrobić przeszukanie w tuneli. Na pewno tutaj, stąd. Na pewno. No tu jak nic jest jakiś tunel. No ile razy ja mogę wam... No, mówiłem, że jest tutaj jakiś tunel. Takie przeszukiwanie waszych y, tuneli jest. Jeszcze gdzieś na pewno mi robią podkop. Jak nic. A tam idzie w ogóle duża rura? No oczywiście, że idzie. No to jak nic tutaj jest podkop. No ja wam mówię. Dobra, wyznaczmy w takim razie parę yy, patroli. Głównie patroli psów, bo one będą dla mnie najbardziej takie ważne. Nie wiem, powiedzmy, że gdzieś dotąd. Jeden patrol. Gdzieś dotąd będzie drugi patrol. Gdzieś tutaj trzeci patrol, powiedzmy. No i myślę, że tutaj też by można było dać jakiś patrol. No nie ukrywajmy, że nie. No jak nic mi tu robią podkop, no przecież. Tu biegnie ta duża rura, więc no to jest raczej oczywiste, że tu robią podkop, no. Hello. Ten co wynosi w ogóle żarcie. Jak to uciekło za dużo więźniów? No przecież uciekło zaledwie ilu? czternastu czy coś? No to nie jest tak dużo, mi się zdaje, co?
Proszę bardzo. I zostało wykonane chyba, tak? Tak, zgadza się. Yy, pracownicy przemęczeni, krótkoterminowe inwestycje. A właśnie, bo zrobiłem krótkoterminową inwestycję, także yy, przyjdą nam pieniądze za jakiś czas. Chyba. Mam nadzieję. Jakieś nowe dotacje? Wdrożenie infrastruktury o surowym rygorze bezpieczeństwa. Zwiększ liczbę strażników, odblokuj kamizelkę kuloodpor- kuloodporną, paralizatory, zbuduj monitor, rozmieść w więzieniu kamer monitoringu. No to to będzie już od razu zrobione. Program nauki stolarstwa może być. Badanie nad dietą więzienną poprzez edukację i resocjalizacja. O, mam jeszcze jeden pomysł. Zbudujmy tutaj do końca ten pokój. Jezu, co się stało? Kurde, no a, mo- a miałem... A miałem zrobić to właśnie. No kurde. Teraz leć tam. Pół więzienia mi się spali, no pewno. A miałem właśnie postawić drugi genera- generator na wypadek tego. Aj, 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 aj. Niedobrze, niedobrze, bardzo niedobrze. Tego jeszcze w ogóle nie przenieśli. Dlaczego oni go nie przenieśli? No the fuck. Ranny, no. Ciekawe, czy to mi będzie działać, bo kurde nie jestem pewien. Bo niby podłączyłem, ale nie tak jak było pokazane na obrazku, bo to powinno być e, coś takiego, że podłączam jeden tu, jeden tu i po środku idzie do góry i w dół. Jak będzie tak działać, to w sumie dobrze, jeżeli nie, to trochę słabo. A ja nie mam dwóch generatorów przy sobie. Bym musiał to zrobić tutaj, ale tu nie mam miejsca na to. Tu bym musiał postawić jeden generator i tu postawić jeden i pomiędzy postawić to. Ciekawe. Dobra, na razie zosta- zostawmy. Zobaczymy, czy to w ogóle będzie działać. Wiecie, co możemy jeszcze zrobić? W końcu możemy zadbać im o jakąś trawę tutaj. Wokół. Zróbmy im przeszukanie, bo zaraz pewno znowu wyjmą jakieś liny. Tych lin to pewno w pizdu będą mieli. Znając życie. A ja tu już właśnie kończę stawianie tych trawników, więc zaraz będzie wszystko pięknie, ładnie wyglądać. O, w-, chyba w końcu znaleźli ten pieprzony tunel. No i dobrze mówiłem, że tutaj ktoś coś kopał. No i prawie się przekopał. Mówiłem. Nie, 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 nie ma tu nic, no. Pewno, kurde. Najłatwiej powiedzieć, że nie ma nic, potem się okazuje, że wszystko jest i tego nadal nie wzięli. Czy wy go nie widzicie, czy o co chodzi? Bo nie rozumiem tego. Nie wiem, zbugował mi się jeden gościu.
Nie wiem dlaczego. Dobra, trudno. No. Tak już musi być. A my zrobimy jeszcze tutaj im podłogi. Póki mamy pieniądze i możliwości. W przyszłym odcinku w ogóle trzeba pomyśleć o jakimś już nowym bloku więziennym, ponieważ no pomału mi się nie mieszczą ci więźniowie. Plus ogólnie o jakichś mm, udogodnieniach dla naszych więźniów. Między innymi myślałem o sklepie. No dział pocztowy to jeszcze chyba nie i biblioteka chyba też nie, bo nie mają wykształcenia, więc no to jeszcze trzeba trochę poczekać. Ale plantację drzew na przykład moglibyśmy zrobić. Na przykład moglibyśmy zrobić co jeszcze? <laughs> W sumie to wszystko już jest. I zacząć myśleć też o egzekucji. A propos egzekucji, póki mam wszystko, to zróbmy tak. Trwałe kary. O! Wieże strażnicze może zrobimy, co? Tak mi się wydaje, że to będzie dobry pomysł. Ile ja mam pieniędzy? sto trzydzieści sześć. Dobra, niech będzie. Raj podatkowy. To się zwróci, na pewno. Wierzę w to. Bo dziesięć więźniów zdał kurs przygotowawczy. Ten czy już jakiś zdał. Programy. Kurs przygotowawczy zdało zero. Klasyfikacja więzienia. Kara na jeden, resocjalizacja na jeden, bezpieczeństwo na minus cztery i zdrowie na minus pięć. E, no to nie jest źle, mogło być gorzej, stanowczo gorzej. E, I co my tu jeszcze mamy? No i ogólny wskaźnik recydywy jedenaście. Także co, chyba bym kończył, bo program na dzisiejszy odcinek został zrealizowany, a w przyszłym odcinku zaczniemy się zajmować może kolejnym blokiem więziennym, naszą ekspansją bardziej w tamtą stronę, a ja zapomniałem oczywiście włączyć dodatkowego nagrywania. Wow, super. Nic nie zobaczycie z tego odcinka w przyszłym. Dobra, trudno. Zostało zrobione oczywiście tutaj ym, trawnik. Trawnik został zrobiony. Tak, wszędzie jest już trawa. Wszędzie są podłogi. Tutaj podłoga, tutaj podłoga, tutaj podłoga, tutaj podłoga. Wszędzie podłoga już jest. Mm, tutaj nic nie zmieniałem. Tutaj dobudowany został pokój szkoleniowy. Tutaj w tym miejscu. Już wam pokazuję dalej, niestety mi się trochę tnie. Tutaj oczywiście został zbudowany również pokój mm, gospodarczy, pomieszczenie gospodarcze, system Circuit Isolator. E, nie wiem, czy to będzie w ogóle działać, no to się przekonamy przy następnym wybuchu generatora ewentualnego. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, ale no nigdy nic nie wiadomo. I zostało wybudowane tak, tutaj oczywiście zbrojownia, I tutaj psiarnia zostały wybudowane i to w sumie tyle. Wybuchł nam oczywiście generator i nic więcej się nie działo. Oczywiście tutaj jest zbugowany więzień, którego, z którym nic się nie da zrobić, bo ogólnie gościu stoi w miejscu. I tyle. I ja dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia, do usłyszenia. No i cześć.